A więc witam wszystkich, no jutro zbliża się kolejne Fortress Feud, no i pewnie większość z was y, nie wie, jak to będzie wyglądać, bo pewnie zapomniała. A też y, no, z Trystim y, obgadałem parę, tak, znaczy no jak będziemy to mniej więcej robić i podzieliłem was, y, jak tutaj według, no w Torch Battle'u akurat jest fajnie wszystko według might posegregowane. Więc jesteście podzieleni na no mniej więcej y, równe majtowo y, grupy. I takimi grupami będziecie chodzić. Zróbcie sobie screena. Zresztą to jest y, w arkuszu do y, wojen, który jest tutaj. Więc no wejdziecie sobie w link. Tutaj macie y, to, jak jesteście na grupy podzieleni. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. I tak, jak będziemy to mniej więcej robić? Muszę to otworzyć sobie w Paincie. Hmm, i... Cholera, jakie to jest duże. Da się to jakoś? Dobra, nie da się. Tak, powiedzmy, że będziemy zaczynać yy, stąd. Najważniejsze punkty, które trzeba przejąć, to są te, ten, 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 ten i ten. Z racji tego, że blokując te dwa punkty, oni nie będą mogli wyjść i niebiescy będą się tłukli razem z fioletowymi tutaj. Bo był też pomysł, żeby poczekać sobie w bazie przez chwilę, aż tamci się wytłuką, ale też jest taki myk, że ktoś na na przykład, nie wiem, tą, dobra, nie to, na tą bazę może puścić yy, na przykład tutaj jakiegoś yy, Skull Knighta albo Dread Drake'a z gobletem lub yy, Life Drainem i będzie nas blokował przez dwie minuty. Albo mm, no i wtedy nie wyjdziemy w ogóle y, z bazy i będziemy trochę w dupie. Dlatego trzeba jak najszybciej zająć te punkty. Blokując ten punkt, no oni nie będą mogli zbytnio tu wyjść, jeśli tam będzie, y, będzie parę silniejszych składów. I będą musieli się... E, gdzie jest ta strzałka? I będą musieli się tutaj bić zieloni razem z niebieskimi. A blokując te dwa punkty, oni tutaj też zbytnio nie będą mogli wyjść. Oni będą się tutaj bili o te punkty. I wtedy przejmujemy no jakieś dwie trzecie mapy, bo cały ten obszar będzie nasz. I teraz jak to będzie wyglądało, kto gdzie idzie. Więc tam, gdzie jest Radek i Janusz, wie, no gdzie to jest?
Mm, hem, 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 a tym co narysuję. Jakie oni tu mieli te numerki? Jest ten Mozilla. A, tak, Radek ma pierwszy, Biwel drugi. Więc najlepiej pasowało, żeby Radek z Januszem... Dobra. Radek z Januszem, żeby po, poszli tutaj. A, y, gdzie jest następne? Dobra, Czarek ma ten. Tak. Tutaj y, pójdzie... Tutaj, w tym miejscu pójdzie Czarek. A tutaj pójdę ja, a tutaj y, Mateusz. Razem z całą tą grupą naszą. No tutaj będzie raczej największe skupisko, bo będą chcieli się przebić, więc pasuje, żeby tam Radek z Januszem poszli. O, Radek ma najsilniejszy skład, Janusz też mu tam dużo nie odstaje. No i pasowałoby, żeby pilnowali tutaj tego budynku. I nie róbcie takich cyrków, jak były ostatnio. Tutaj mam filmik z poprzedniego. trzydzieści jeden do zera. Po co wysyłać tyle składów? <clears throat> No to jest głupota. trzydzieści składów zblokowanych, a tam było y, trzy bodajże, z tego co pamiętam. No i trzydzieści składów się blokuje, a oni nam przejmują resztę mapy, więc jak widzicie, że jest tam dziesięć do pięciu, to no nie wysyłajcie już więcej składów, bo to jest czysta głupota. No zresztą będziemy podzieleni, jesteśmy podzieleni teraz na te grupy, więc mam nadzieję, że nikt stąd nie pójdzie sobie o tutaj gdzieś. No, mam nadzieję, że takie coś się nie trafi i no będziecie się trzymać wytycznych. A co do TeamSpeaka, to jak mu było? Damian nam ogarnął. No, na komputerze wchodzicie tutaj, zaraz pokażę wam, jak to na telefonie. Connect, tutaj macie nazwę t s kropka patison kropka e u. Tutaj nie ma na razie hasła. Połączyło nas tutaj, gdzieś tu było, widziałem wczoraj. Hem, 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 jakieś gracze, brązowe place'y. O, widzę, że tu w role same szychy. O, jest DarkGenesis. To nam zrobił y, Damian, za co mu chwała. Wchodzimy tutaj, niestety hasło ustawił debilne, bo hasłem jest y, mój nick, L I W trzy R. I wchodzimy sobie tutaj, będziemy sobie tutaj po prostu no, rozmawiać. I y, co do udzielania, no, najważniejszy głos będzie miała nasza piątka, czyli tych... E... Nie! Nie! Internet Explorer. Czym ja to w ogóle tutaj mam? Aha, pobierz Firefoxa. Tylko po to to było. <laughs> Odepnij ten program od paska, okej. Dlaczego ja to w ogóle tu miałem? Tak, a więc największe prawo głosu będzie miał Radziu, Janusz, Mateusz, ja i Czarek. Reszta jak, no, nie, jak macie coś poważniejszego do powiedzenia, że nie wiem, mm, pa-, umieracie w którymś z, a, spadaj, w którymś z tych punktów, to musicie, po-, to, to powiedzcie. Co do składów. No, ostatnim razem jednak nie sprawdziło się, żeby A, iść trzema równymi składami. Co pokazał oczywiście Radziu w trzeciej rundzie, robiąc jeden <laughs> najsilniejszy i rozpierdzielając wszystkie inne. Więc tworzycie najsilniejszy skład do y, P V P, a drugi pod, y, jak jesteście w stanie, to pod y, damage per second, D P S, żeby niszczyć szybko bossy. I tak jak mamy tutaj a, piąty punkt, gdzie idzie czarek, y, trzeba zrobić tak, że mm, tutaj obstawiacie drugimi, trzecimi składami, a swoje pierwsze trzymacie tutaj lub tutaj, no punkt przed. Po to, że jak zobaczycie, że tamte wam umierają, to wtedy idziecie tam najsilniejszymi, żeby to jak najszybciej odbić, żeby, jak, żeby wam najsilniejszy skład nie padł w miarę szybko. Bo no jak padną wam najsilniejsze, to później oni z nami spokojnie wygrają. Yy, co jeszcze? No tak, no tutaj, no tak, drugi skład najlepszy, żeby, żeby był pod D P S, żeby jak najszybciej przejmować te punkty z bossami, bo na początku tam nikogo nie ma. No i te, y, później sobie idziecie z tyłu tym y, składem pod y, P V P. Mm, hmm, co by tu jeszcze dodać? A, miałem tu coś przygotowane, a to jest to. No chyba tyle, no. Ty, aha, jeszcze ten TeamSpeak na telefon. To za chwilę y, nagram na telefonie. A, nie, chyba wszystko wiecie, no. Tak, no. Zresztą wszystko wyjdzie w praniu. Pierwsza runda, no, będzie szła według tych wytycznych, które podałem teraz. A co do drugiej, trzeciej, no zobaczymy, jak to nam pójdzie. Najwyżej zmienimy, dlatego najwyżej zmienimy sposób yy, rozgrywki. Dlatego jest nam potrzebny ten TeamSpeak, na którym pasowałoby, żeby była chociaż większość z was, tam jakieś siedemdziesiąt procent. Już nie mówię, że wszyscy, bo oczywiście niektórzy nie mogą. Hmm. No i zobaczcie sobie tą tabelkę, kto gdzie w jakim składzie jest. I no, musicie iść tak jak y, y, ten. Tutaj wam to rozrysowałem w pierwszej rundzie. A do drugiej, trzeciej, no to się ustali. No i ten TeamSpeak na telefon. No tutaj mam aplikację pobraną. Y, link do mm, pobrania TeamSpeaka jest podany w poście na, w grupie naszej. Więc wchodzicie sobie normalnie tutaj. Yy, załaduj się. Yy, dajecie tutaj new bookmark, yy, adres ts kropka patison kropka e u. Ok, tutaj nie wiem, wpiszcie sobie cokolwiek, nickname.
No to najlepiej wpisujcie takie, jak macie w grze. A i y, używajcie z tych słuchawek, bo jak na telefonie siedzicie i nie macie słuchawek, to ten ro, y, robi, o, słyszymy siebie u was i to no nie jest dość przyjemne. Jak nie mam internetu? Aha, wywaliło mi neta, spoko. Okej, cancel, jeszcze raz. Połączy. Trying to connect. Okej. No i sobie zjedziecie na dół. Przycina się oczywiście. Yy, I no, aplikacja działa w tle, można sobie się spokojnie dogadać. No tylko mówię, używajcie tych słuchawek. I macie tutaj, naciskacie eventy. No. Nie mogę się połączyć? Co jest? Coś, coś się popsuło. Halo. W ogóle jestem tutaj? Disconnect. Jeszcze raz. <clears throat> Mm, gdzie to było? Mm, trochę wyżej chyba. Jest. A, bo to trzeba przytrzymać. Join channel. No i wpisujemy hasło. No i jesteśmy. No i tu widać od razu tam łapie. No, więc myślę, że wszystko jasne. Link do pobrania macie w poście, więc powinno być wszystko git. To myślę, że wszystko jasne. Dziękuję za obejrzenie.